Bardzo ważne jest w tym miejscu. Tylko mierzy we mnie. <laughs> To miał być hak, kurna. Wiele maszyn doczekało się solidnych zmian w aktualizacji jeden osiemnaście. Poprawek doczekał się nawet przez lata zapomniany francuski A M X M cztery pięćdziesiąt cztery. Niestety, nie każdy pojazd miał tyle szczęścia, a szczególnie czołg kolekcjonerski A M X trzydzieści B. Dziś wystawimy go na próbę, nie ukrywam, przyjemność to raczej nie będzie, ale trzeba być twardym.
A nie miętkim.
Lecimy z bitwami. Nasz cudowny gruchot jest już gotowy, załogę mamy tutaj czteroperkową, a wyposażenie to turbo dosyłacz i stabilizator, więc wchodzimy do bitewki. I muszę tutaj, moi drodzy, trzy rzeczy powiedzieć o tym pojeździe, które mają naprawdę znaczenie. Pierwsza to to, że mamy tutaj naprawdę imponujący D P M, ponad cztery tysiące na medzie tego poziomu to nie jest byle co. No i do tego mamy dwie rzeczy związane z garnkiem. Po pierwsze, no jest on ogromny, więc zupę pomidorową możecie ugotować dla całej załogi i na tydzień starczy. I po drugie mamy drugi najlepszy zasięg widzenia na tym poziomie wśród medów. czterysta dziesięć metrów, niektóre mają tylko czterysta dwadzieścia, ale to i tak jest naprawdę fajny wynik, więc coś tutaj dobrego faktycznie jest. Ale to i tak jest mało w efekcie, pojazd ten jest bardzo, bardzo słaby i statystycznie, i w moim wykonaniu nawet tym pojazdem czasami dwóch tysięcy nie robię, więc no faktycznie coś jest na rzeczy. I moi drodzy, tutaj w sumie warto się zastanowić, dlaczego Wargaming ma po prostu gdzieś te dychy kolekcjonerskie, bo jeśli spojrzymy szerzej, prawda, na radzieckiego T sześćdziesiąt dwa, on to w ogóle jest najgorszym medem dziesiątego poziomu. Dlaczego te dychy kolekcjonerskie muszą być słabe? Dlaczego one nie mogą być trochę lepsze? Przecież to nie jest jakaś tam wielka magia, parę rzeczy klikasz i się zmienia, a wiadomo, że te pojazdy zasługują na poprawki, to nawet Wargaming przyznaje, po prostu te czołgi woi na razie olewać i, i skupia się na nowych premkach, co nie? No, o, premki ważniejsze, wiadomo. Co do, moi drodzy, tego pojazdu, no on ma za mało penetracji, aby tutaj się czuć jakoś bardzo komfortowo. No, nawet nie weszło nam tą sto pięć, weszło za zero, ale tego obiekta siedem osiem zero pokaraliśmy raz, może jeszcze go tutaj trochę sfarmimy. On na pewno nie gra dobrze jadąc w ten sposób. Mamy niestety spota, to jest czterysta metrów, on mnie nie widzi, dlatego że tu nie ma żadnych krzaków. Weszło mu w bok po raz drugi. Może jeszcze coś mu tutaj damy. O, po wieży niestety już nie bardzo. Z prawej strony muszę uważać na siebie, bo to może być gwóźdź do trumny, jak tam lodówka stoi i mnie pierdyknie za dwa tysiące. Tego obiekta niestety na razie nie wyjmę. On musi się obrócić. Obróć tą wieżę, obróć. Może Baczat zbierze? Baczat nie zebrał. E, piątka z drugiej strony. O, dobra, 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 dobra. Sorry, sorry gościu, ja też chcę, ja też chcę, ja też chcę. Obaj strzelajmy, obaj, obaj, obaj. Ja dostałem, oczywiście, że ja, no bo przecież ktoś musiał. To wiadomo, że multi zbierze, bo multi jest dobry, plutonowy.
Dobry sojusznik i zawsze zbiera za resztę. Teraz ta piątka strzeliła, niestety nam nie siadła pecha. Mamy lepszy D P, D P M od niej, więc... No kurka wodna, ale się wtry... Ten sto dwadzieścia jeden B mnie denerwuje, rusza się jakby miał owsiki w dupie. Człowiek chce przymierzyć, ale nie może. To działo nie jest jakieś niecelne. No nie, no gościu, no przecież ja się z tobą po prostu nie dogadam. Weszło w garnek, cudowny strzał. Mamy tysiąc sześćset uszkodzeń. Ja też mam garnek, więc <laughs> ja też zaraz mogę dostać. Nie, ja po prostu nerwicy dostanę. No słuchajcie, jeszcze wyrwałem. Gościu stoi bokiem przede mną, a i tak wybrał mnie. Wiecie dlaczego? Bo mówi sobie, nie no ten czołg, to trzeba mu pomóc, co nie? No mam za dobry czołg, to mi pomoże. Naprawdę, tego sto dwadzieścia jeden B wziąłbym i rozszarpał po prostu za to, jak mi tak się w celownik yy, wjeżdża. O, dostał teraz te piątki. Uwaga! Niestety nie siadło nam w garnek znowu. Może sto dwadzieścia jeden B zbierze znowu, zebrał. I E B R go skończył, E B R wyjaśnił delikwenta. A ten strzelił. Mm. On ma garnek taki... Ja mam wrażenie, że te moje strzały naprawdę są bardzo blisko trafienia. Takie, że już kurde prawie, już prawie, prawie, tyci, tyci brakuje, ale zawsze na koniec okazuje się, że nie, nie siada, co nie? Ale naprawdę mam takie przeczucie, że większość strzałów powinna. Obiekt dalej nie strzelił. Teraz myślałem, że da pecha w naszego. O, strzelił. Było widać, było widać. Garnek? Znowu nie. Teraz mam idealnie bok wieży, ale już jest za późno na strzał. Zdjął go nasz sojusznik w baczacie. No dobra. Ale teraz ja mam spota. A raczej to jest Manticora. Jest Manticora, miałem rację. No właśnie. I teraz muszę zniknąć. I pojedziemy sobie na środek. Jest lodówka, jest Fosz, jest S T B, jest Dzik. Nie, to jest dwa sześć osiem wersja piąta. Jest jeszcze grill, ale znowu mi weszło za zero. No co się dzieje z tym działem? Czy to działo mogłoby zacząć spisywać się lepiej? Zbiorę teraz. Zbiorę teraz chyba... Nie weszło mi rykoszet, kurde no. Niby działo powinno być celne, ale kurka chyba w jakiejś książce o tym napisali tylko, bo w praktyce rozrzutnik kartofli najwyższej klasy, no. No takie proste okazje, ja wszystkie marnuję, jak typowy jesiotr. No ale widzicie przynajmniej, że tutaj nie ma co. Chyba trzeba celowanie tutaj zainstalować, bo bez tego to widzę słabo, słabo ten pojazd. Ktoś tam ładnie strzelił lodówa za tysiąc dwieście, potężny strzał, w ogóle lodówka się świeci, ona mnie widzi. Ona mnie widzi, ona mnie widzi, ale ktoś mnie uratował w ostatniej chwili, bardzo dziękuję. Kimkolwiek jesteś, no bardzo, bardzo doceniam, bo bez ciebie miałbym przerąbane jeszcze Rinoceronte snajpi. Nie wiem skąd w ogóle strzela to Rinoceronte, od tego zacznijmy. Jest Manticora. Ja tutaj wjadę w te budynki, aby... Kurna, Manticoro! Dlaczego ty do mnie strzelasz tak mocno, no? Cholera jasna. I znowu straciłem całe życie w sekundę, bo ten czołg, kurna, ma papier, a nie pancerz, no.
Nie mam pojęcia, co oni za te czołgi robią, kurna, z tektury takie. Kiedyś czołg to miał pancerz, słuchajcie, a teraz czołgi to pancerz zapomnij. Co to? To, to w ogóle potrzeba takie coś? Naprawdę słabo mi się gra takimi czołgami, co niby mają mieć pancerz, ale w praktyce to jest dupa, nie pancerz. Rinoceronte jest bokiem chyba. Może wejdzie, weszła pecha ładnie, dobra, jest, jest jakaś pozytywna rzecz, jakiś pozytywny akcent i teraz tego T V P K już nasi skończą trzy tysiące osiemset. Powiem tak, dla mnie to była dobra bitwa tym czołgiem. Napociłem się, namęczyłem, nadenerwowałem się. Wiem, że powinno być więcej, bo i tego obiekta mogłem trafić parę razy w garnek siedem osiem zero i E pięć w garnek męczyłem, no ale no... No niestety, no niestety brakowało tej skuteczności. Może właśnie to wyposażenie trzeba zmienić, może to turbo usunę. Właśnie, możemy zrobić taki eksperyment i zmienimy tutaj lekko wyposażenie. Choć, no patrząc tak szczerze, zrobiliśmy drugi najlepszy wynik w bitwie, więc ktoś powie, głupi multi narzeka, kurde, a czołg przecież dobrze sobie radzi. No zobaczymy, będzie może lepiej. Montuję teraz celowanie do tego zestawu. Celność, no lepsza, ale mobilność gorsza. Zobaczymy, jak będzie w bitwie numer dwa. Linia Zygfryda ósemki. No losowanie jest dobre, to każdy musi przyznać. Lepsze niż było. I takim, takim pojazdem jak ten, gdzie byśmy się mogli najlepiej odnaleźć? Jak pojedziemy sobie na prawo, prawda? No to nie, no tam może być Kobra, tam mogą być te kontrokarro, wpiernicz murowany. W mieście to może potem, jak już będę wiedział, gdzie są wrogowie, no niby wziąłem to celowanie, mam zestaw pod snajpienie, posnajpmy, co? No mamy tutaj jakieś lighty, jest dziewięćdziesiątka, no jest, jest E B R, no jest, no to oni może coś wykryją tutaj na tej lewej stronie. Ja kliknąłem parę razy, dając cynk chłopaki spotować, no i może coś się faktycznie będzie działo. Na razie nic mu nie zrobimy, E B R tam krąży, jeździ, kręci bączki, ale też poza naszym zasięgiem. On tutaj będzie popełniał błędy tym E B R-em, to ja jestem pewien, tylko że to będą takie błędy chwilowe, o właśnie jak teraz. I weź teraz go wyczuj, to nie jest łatwe. To naprawdę nie jest taki hop siup, to jest czterysta metrów, musimy idealnie... Yy, no nie musimy idealnie, jak się okazuje, bo on się ulał tutaj, kurka wodna, tylko że ja tego nie kalkulowałem za bardzo, weszło, no, no weszło, no nie powiem, że nie weszło, ale powiem szczerze, nie spodziewałem się, że te, coś takiego będę miał y, tutaj w tym momencie bitwy, że on tutaj się tak przeleje. Jest ten E B R, jest jeszcze Burask. Y, weszło w Buraskę też, kurde, no jestem skuteczny. No w porównaniu do poprzedniej bitwy to tak, to jest celność, o której mówiłem o, i o którą prosiłem, więc chyba nasze wołanie, nasze prośby zostały spełnione, ale on musi mi tutaj jeszcze wyjechać. Raz, ale no tak raz, że już więcej nie wyjedzie. No niestety, na razie chyba mogę o nim zapomnieć. I teraz skoro rywale zajęli zielone, To my nie możemy tutaj stać już. Absolutnie. To byłaby tragedia z naszej strony i tylko świadomość, że jesteśmy słabi. Zielone jest stracone, więc teraz musimy ewidentnie skupić się bardziej na walce w mieście. Chyba że rywale mają spota, jak to Progetto, które wyrwiemy jak chwasta. Wyjąłem go, wyjąłem jak najbardziej. Co mam nie wyjąć? Jest jeszcze Burask. Jest jeszcze Burask za bunkrem. Za bunkrem, za bunkrem, tak, ale mam takie przeczucie, że on wychyli się, jak ja go odpuszczę. Czyli ja popatrzę sobie tutaj, tutaj, a on wtedy zrobi siup i mi zrobi krzywdę. Tak czuję, że będzie. Nie zdziwiłbym się wcale. Kontro Carro nie do wyjęcia, to Kontro Carro też nie do wyjęcia. Wszyscy stoją bezpiecznie ustawieni. Co za mądrzy gracze. Kiedyś to grało się, słuchajcie, nikt nie ogarniał, a teraz wszyscy grają tak, że człowiek patrzy, co to za koksy, co to za dobrzy gracze. Hmm. Kontro Carro przejeżdża, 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 ale nie zdążę go złapać. Mogę go tylko spotować, to tyle chociaż dobrego. Pod mój teamek. Teraz wychyla bok wieży i tu go skaram tak. Pokazał bok wieży, popełni błąd. I jeszcze raz. Pięknie. Wykorzystujemy tą mobilność fajnie i to wy- wychodzi naprawdę dobrze w tej bitwie. Niestety E B R mnie trafił i Peregrine mierzy mi tutaj, widzę, zbiorę jedną, choć może... Okej, gościu się za- zawahał. Udało nam się chyba uciec. Chyba nam się udało uciec i musimy, słuchajcie, wycofać się stanowczo. Nie wiem tylko dokąd, bo jak tak patrzę, co tu się wyprawia w tej bitwie, to uważam, że już za bardzo nadziei na lepsze jutro dla nas, moi drodzy, nie ma, bo rywale nas totalnie, totalnie domykają. Dostaję tutaj strzał, widzę, z lewej strony. Uciekam za wał, tak aby mieć pozycję na wieżyczkę. Stąd przynajmniej jeszcze powinienem chwilę, chwilę postrzelać, powalczyć. Pozycja jest całkiem, całkiem. T dziewięć pięć, dolna płyta. Nie weszło. On się ode mnie odbił, więc musi być na siebie zły mega, bo pewnie powiedział, ale gówniany czołg, przebiję go na pewno, a tutaj nie. Niespodzianka, jest jeszcze Rucz. Mógłbym na niego użyć H E K oczywiście, ale nie no, nie będę tego robił, bo wiadomo, to jest taka sytuacja, że to jest za duże ryzyko. Teraz pokarał mnie pięknie gościu po garnku. No niestety, tym razem nie popełni błędu i chyba już bitwa się dla nas kończy. Działo do góry, aby garnek schować. Nie udało mi się niestety tutaj idealnie ustawić. On nie ma opuszczenia działa. Dostał kolejną pechę. Chowam się tutaj i kombinuję tak, żeby przeżyć jak najdłużej. No i tutaj chyba już polegnę. Z lewej E B R i on mnie pewnie skończy. No nawet nie on, bo jeszcze Contro Carro dwa czternaście. Bitwa bez historii. Czy zagraliśmy ją źle? Nie uważam. Uważam, że byliśmy dość aktywni w tej bitwie. Pomagałem z tym E B R-em, z Buraskiem, z Progetto. No ale Kiedy macie takie bitwy, nie możecie powiedzieć, że to jest tylko wasza wina. Tutaj musi być wina niestety całego zespołu. Ja uważam, że trochę słabo to wyszło z tymi naszymi lightami, bo przegraliśmy zielono. Uważam, że przegranie zielonego było tutaj kluczowe. To, że tam był samotny E B R, spowodowało taki wynik w mojej opinii. Druga bitwa za nami, teraz czas na trzecią, mam nadzieję już najlepszą. Fajnie byłoby zrobić chociaż cztery tysiące tym czołgiem raz, cztery tysiące, czy ja proszę o tak dużo? Zobaczcie, trzy tysiące znowu najlepszy wynik w bitwie, E B R zero, ale on nie mógł zrobić dużo. Bardziej smutne jest to, że V Z zrobił tak mało w tej bitwie. Na pewno granie z celowaniem mi się podoba dużo bardziej. W pierwszej bitwie bym pewnie przekroczył spokojnie pięć tysięcy, jakbym miał celowanie, ale to już jest tylko takie gadanie, co by było, co by mogło być, więc o tym zapomnijmy, skupmy się na teraźniejszości i mamy full dychy na Ruinbergu. Mapa jest nie najlepsza w sumie dla tego czołgu, bo tutaj dobrze byłoby mieć coś takiego jak E pięćdziesiąt M, co ma więcej życia, lepszy pancerz. W ogóle tutaj odległości są niewielkie, więc ja zmienię wyposażenie i wezmę takie, o, z życią... Y, ży, życią? Z żywotnością. Z żywotnością. No i co? Jedziemy oczywiście jak? Tak, aby na początek dać pechę w wjeżdżającego gracza w medzie. Bardzo często gracze zajmują środek z północy i trzeba tutaj po prostu przymierzyć i możesz mieć jeden strzał w gratisie. Manticora raczej tak nie zagra, ale Leopard, E pięćdziesiąt M, sto dwadzieścia jeden B jak najbardziej mogą, więc ja tutaj mierzę na wjazd i niestety ich nie ma, czyli oni będą po mojej prawej stronie w tym miejscu. To jest dziwne, to jest naprawdę nietypowe zagranie, bo zawsze na tej mapie tutaj prawie ktoś wjeżdża w tych czasach. Arta strzeliła. Wiemy, że jest na lewo od kapa. Lodówka bez spota. <laughs> Próbuję wykorzystać mój zasięg widzenia. No i na razie wykorzystała chyba Manticora i mnie spotnęła. Manticora raczej spotuje nas stąd, czyli z E osiem. No niestety, moi drodzy, tutaj akurat nie będę wam czarował. Ona ma przewagę nad nami ogromną maskowania i teraz niestety dla niej ma spota i ja też, kurka, nie pozostanę jej dłużny, ona mnie spotuje, to ja też jej tutaj postrzelam za, za to wszystko, za męki, które mamy z nią i problemy, które mi powoduje. Bardzo ważne jest w tym miejscu, naprawiam zbiorniki i po prostu postaram się zamilknąć na dłuższą chwilę, żeby uspokoić swoje hormony, które buzują teraz po tym strzale od arty za dziewięćset. Wiecie, kiedy ja ostatni raz dostałem za dziewięćset? Dawno temu. Wiecie dlaczego? Bo unikam miękkich czołgów w ocie. Nie gram, kurde, miękkimi czołgami, bo nimi mi się gra najgorzej, przez to, że właśnie takie strzały wchodzą nimi za często. I co? I wziąłem tego gruza i dziewięćset na twarz. Co ta kurka ma znaczyć? Nie wiem.
Sprawdzam teraz tutaj to miasto. Spróbuję jakoś lekko spuszować, tutaj wypchnąć wroga z tego miasta, ale no nie wiem, no w morale mam bardzo, bardzo nisko. Lodówa się świeci, mógłbym używać H E na nie, one mają penetrację pięćdziesiąt trzy. Kolejny będzie H E. Dobra, teraz H E ładuję. Ładuję, ładuję, ładuję. On ma czterysta życia tą lodówką, mierzy we mnie. <laughs> To miał być H E, kurna. To miał być H E, tak? Nie, po prostu załapka, moi drodzy. Ja już więcej H E-ków tym czołgiem nie używam, bo tylko na tym straciłem. Mogę mieć fraga, mogę mieć więcej damage'a, bezpieczeństwo, ale nie, musiałem użyć H E K, kurde. Janusz biznesu jest tutaj z wami. To może być oczywiście Grille piętnaście, to jest bardzo realne, więc ja tutaj też oceniam sytuację, analizuję, czy on tutaj po prostu te parę milimetrów, parę milimetrów wystawi. Dużo nie trzeba, prawda? No dużo nie. O, coś, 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 coś popełni błąd. Dostał pięknie. I może jeszcze raz. I jeszcze raz. Dzień dobry i dobranoc. Pięknie. Udało się tutaj wyczyścić tą flaneczkę chyba już prawie, prawie. Leopard z prawej strony tutaj też zbiera mocny wpiernicz. On no już ma pograne w tej bitwie, to na pewno. Pytanie jest tylko, kiedy pufnie. Moglibyśmy go spuszować, podjeżdżając do kolejnych budynków. I tutaj może będę miał bicie. Ale to przewidziałem pięknie, tylko nie wykorzystałem szansy. Mogłem dłużej przymierzyć i bym go zdjął. W sensie przebił, prawda? No bo jest na dwa strzały. Szkoda, szkoda tutaj mojego błędu, bo pomysł był dobry, wykonanie zrąbane. Mówię, on może próbować uciec, on może tam już po prostu stać do końca bitwy, wiedząc, że ma przerąbane i raczej go zaraz zniszczymy. Dostał od kogoś raz, więc teraz zacznie się raczej panika z jego strony. Dostałem spota, Grille piętnaście jest przede mną, cholera jasna, no niestety najgorszy możliwy scenariusz. Grill stojący w rogu mapy, no niestety, no to było do przewidzenia. Mówiłem o tym, że tam może być, ale skoro nie strzelał w nikogo, mówię, no raczej go tam nie ma, no. I to był błąd. I teraz on jeszcze zdjął nam T V P K. No szkoda, szkoda, tutaj trochę się rozlewamy faktycznie. Nie trzeba było tak tego wszystkiego rozgrywać. Pozbywamy się Manticory i ja czekam, jak nasza Manticora spotnie tego grilla i ja się na nim po prostu zrewanżuję. Tam jest grill. Manticoro, jedź, proszę cię. Masz taki view range, takie maskowanie, że ty go spotniesz.
Five minutes later.
I teraz wyjechał z krzaków i go pewnie sprzątnie grill. Wcale bym się nie zdziwił, jakby go jeszcze tutaj ten grill wykończył. No ale zobaczymy, może przeżyje. Nasi go ładnie tutaj karają, Progetto go skończyło spoko. Przeżył. Udało mu się.
Mamy dwa i pół tysiąca. Wymęczone znowu, takie naprawdę spocone dwa i pół tysiąca, nie że gładko. Arta się świeci, pięćdziesiąt M za budynkiem. Ma nas niby na hita, ale musi mieć mega fuksa. Musiałbym mu polosować wysokie uszkodzenia. Arta się świeci. Mierzymy w nią, mierzymy, mierzymy długie celowanie. Weszło, celownik. No długo się skupiał, ale przynajmniej się to wszystko opłaciło, nie poszło to na marne. E pięćdziesiąt M mierzy w te rejony. Mierzy, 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 może na mnie wyjedzie nawet. Na razie tak, strzelił, strzelił ten gracz w E pięćdziesiąt M. Czy zdążę strzelić, zanim on przeładuje? Raczej nie. Nie przebiłem go w bok, nie mam pojęcia jak. Nie, no to jest po prostu dramat, moi drodzy. To jest dramat. Progetto kara tego E pięćdziesiąt M w bok. Nie polosował mu uszkodzeń, skończyliśmy go pięknie. Arta strzela, Arta nas tutaj y, próbuje trafić, ale chyba jej się nie uda. Progetto i Babok to są ostatnie czołgi, które możemy w tej bitwie jeszcze dopaść. Czy uda się zdjąć te dziewięćdziesiąt dwa? Powinno być po mojej prawej stronie. Udes może być szybszy, może być szybciej przede mną. Oj nie, on jest tam daleko. Kurka wodna. To nie. Chodź. Udało się, jeszcze jej rąbnąłem fajnie. Mamy trzy tysiące przekroczone i pięć fragów. Szkoda, że nie specjalista. Ale tutaj mówię, jestem sam sobie winien. Także, no bitewka już, no nie da rady. Arta. W ogóle Arta w jeden na jeden z bliska wygrała z tym Lewandowskim, a gdyby nie ona, to w sumie mogłem jeszcze zdążyć i mieć, mieć tego specjalista, no ale to już takie gadanie. Co mogę powiedzieć po tych, moi drodzy, bitwach? Na pewno jestem bardzo zmęczony psychicznie tym pojazdem. Ja wiem, jak to brzmi, ale no serio. Grając niektórymi czołgami to się gra tak, że nie czujesz tych bitew. Mija ci czas i czujesz przyjemność, satysfakcję. Tutaj jest odwrotnie, tutaj czujesz ból, mękę, yy, martwisz się na każdym kroku, bo baboki strzelają po dziewięćset, o trzy tysiące sześćset, no bo było coś na ślepo. No to fajnie, czyli no dużo lepiej niż sądziłem. Dużo, dużo lepiej, fajnie. Także jak najbardziej, moi drodzy, jeśli chodzi o A M X trzydzieści B, nie polecam go, nie marnujcie na niego sześciu milionów w sklepie z czołgami kolekcjonerska-, kolekcjonerskimi, bo po prostu to jest dramat. No i co, liczymy na to, że kiedyś w ciągu najbliższych dziesięciu lat Wargaming pomyśli sobie, hmm, może warto mu dać jakiegoś buffa. Dajcie, moi drodzy, znać, jak wy go oceniacie, czy w ogóle ktokolwiek z was go ma, a ja życzę wam miłego dnia, do zobaczenia, piąteczka, cześć!